Ale może powiem w końcu, czym jest ta gospodarka o obiegu zamkniętym, bo powiedzieliśmy o tym modelu linearnym, a nie powiedzieliśmy finalnie, czym jest ten obieg zamknięty, nad czym to polega. Mamy kilka slajdów, które może nam trochę pomogą w tym, więc często się... O, przejdziemy może do tego slajdu. Często się też pokazuje, ilustruje ten model taką grafiką właśnie tego jednego kółka, jednego obiegu. Ja myślę, że to jest trochę wprowadzające w błąd, bo sugeruje, że wszystko musi przejść właśnie przez tą kolejność od projektu, mamy dystrybucję, potem może przedłużymy życie poprzez naprawę czy ponowne użycie, ale finalnie musimy to zrecyklingować, odzyskać te surowce i tak w kółko. I to jest o tyle mylące, że właśnie no trochę mocno ludzie się tutaj skupiają na tym recyklingu i myślę, że często w Polsce mamy w ogóle takie cząstkowe i spłycone rozumienie gospodarki o obiegu zamkniętym jako czegoś, co dotyczy głównie gospodarki odpadami i ma na celu zwiększanie poziomów recyklingu. Oczywiście poziomy recyklingu i recykling to jest jedna ze strategii cyrkularnych, to jest część gospodarki o obiegu zamkniętym, ale to jest tylko część właśnie. Więc myślę, że dużo lepsze jest przedstawienie gospodarki o obiegu zamkniętym na takich no jednak bardziej skomplikowanych grafikach i tutaj jedna z nich, tak zwany butterfly diagram, czyli diagram motyla, zaproponowana już parę lat temu przez Fundację Ellen MacArthur, gdzie po lewej stronie mamy cykle biologiczne, po prawej stronie cykle techniczne i różne obiegi. I jeszcze jedna grafika, tutaj z kolei ta wygląda jak ślimak, więc niektórzy mówią właśnie diagram ślimaka, a tamten diagram motyla. Pokazane te różne obiegi. I tutaj może na tym się na chwilę zatrzymamy. Ta linia, jaką mamy na dole, to byłaby właśnie nasza gospodarka linearna, czyli tam, gdzie ta czerwona strzałka po lewej, mamy wejście surowców pierwotnych. Przepraszam, że to jest akurat po angielsku, ale zaraz szybko wytłumaczymy. Refine, czyli to przetworzenie, produkcja, sprzedaż, użycie i na końcu tam, gdzie mamy czerwony krzyżyk, albo mamy składowanie, albo termiczne przetworzenie odpadów, czy to z odzyskiem energii, czy bez. I tu byłby ten model linearny. No i teraz co się dzieje w modelu cyrkularnym? Chcemy, żeby zmniejszyć konieczność wydobycia surowców pierwotnych i zmniejszyć, ile nam wypada na końcu, czyli ile staje się odpadem i trafia do składowania czy do termicznego przetworzenia, do spalenia. No i teraz jak to zrobić? Jak zachować te produkty, jak zachować te materiały, jak zachować te surowce? Na wiele różnych sposobów. I tutaj mamy te kilka obiegów. To najmniejszy obieg maintain, czyli co zrobić, żeby to pozostało w użyciu. Co zrobić, żeby przedłużyć życie. Kolejny obieg reuse, czyli ponowne użycie, modele wielorazowe. Jeszcze dalej remanufacture, czyli fabryczne odświeżenie.
gdzie producent może coś rozłożyć na części, odświeżyć te części, ponownie je wykorzystać, sprzedać ten produkt jako nowy. No i dopiero dalej mamy recykling i jeszcze tutaj dalej zaznaczone te cykle właśnie biologiczne, kompostowanie, fermentacja, jeżeli chodzi o biomasę. Więc myślę, że no warto właśnie zapamiętać, że to jest w ogóle wszystko oparte na tym, jak funkcjonuje natura. Bo zauważmy, że w naturze nie ma czegoś takiego jak odpad. Wszystko, co w naturze jakoś kończy swoje życie,
Jest surowcem dla kolejnych procesów.
staje się tak, czymś odżywczym, surowcem odżywczym dla kolejnych procesów, dla innego zwierzęcia czy rośliny i tak dalej. Więc tutaj mamy właśnie ten model oparty na tych cyklach natury i chcemy przejść od zużywania do używania, czyli jak możemy używać w kółko dzięki tym różnym obiegom, tym różnym rozwiązaniom, jak zatrzymać te materiały i dzięki temu właśnie zmniejszyć presję na ekosystem. Więc co zrobić, żeby ta gospodarka mogła się rozwijać, ale bez konieczności ciągłego pozyskiwania większych i większych ilości surowców pierwotnych.